Kilka tygodni temu tuż przy mysłowickich drogach pojawiły się tajemnicze tabliczki z dzikami i jeżami. Najpierw pomysł oczarował mysłowiczan, a następnie zainspirował do działania wiele osób w całej Polsce. O akcji Uwaga na jeże porozmawiam dzisiaj z naszym gościem, pomysłodawcą Sebastianem Pisiulem. Na początku kwietnia, kiedy pojawiły się te tabliczki przy mysłowickich drogach, każdy się zastanawiał, po co to i kto jest w ogóle autorem. Początkowo był pan anonimowy, ale skąd w ogóle ten pomysł na zrealizowanie właśnie takiej akcji ekologicznej?
Dzień dobry, nazywam się Sebastian Pisiul. E, ta akcja zaczęła się od tego, od, to już rok temu powstała w mojej głowie, e, po zobaczeniu tyle ofiar na drodze jeży, tam zające, czy tam e, nawet potrącony dzik. I tak jeździłem, bo pracuję zawodowo jako kierowca. Jeździłem i myślałem, co tu zrobić i żeby to pomóc. No i tak rok czasu musiało to e, poukładać się w mojej głowie. No i mówię, te tabliczki będą takim...
Takim elementem, który jednak też uczy, bo to też nie tylko ozdabia e, e, przydrożną zieleń, ale też przede wszystkim edukuje.
E, te tabliczki właśnie mają na celu wieczorem ostrzegać i w nocy ostrzegać kierowców e, przed wtargnięciem takiego małego jeża czy tam zająca, a w dzień mają edukować, tak jak pani powiedziała, dzieci, żeby się dzieci mogły...
Zadawać i pytania w ogóle, dlaczego.
Tak, czy, czy robić sobie zdjęcia razem z tymi, z tymi postaciami z tych tabliczek, więc myślę, że chyba to, to osiągnąłem właśnie to, co chciałem.
No i tak, tabliczki pojawiają się regularnie już od kilku tygodni. Zaprosił pan, nie jest pan sam w tej akcji, działa pan z kolegą i dziecko chyba też pomaga.
Z synem, tak, dokładnie z synem. Na początku malował ze mną te tabliczki, potem się już trochę wycofał, bo to jest dwunastoletni chłopak, więc już ma swoje sprawy, potem musiałem dokończyć sam. A do wbijania i jeżdżenia po Katowicach, Mysłowicach poprosiłem mojego kolegę serdecznego, który, z którym znam się kupę lat, więc jeździliśmy razem wieczorową porą, musieliśmy być tajemniczy, tajemniczy, nie chciałem się też przyznać do tego, że to ja.
A właśnie, a czemu pan się nie chciał przyznać?
Na początku myślałem, na początku myślałem właśnie, że to będzie pozbierane szybko. Nie chciałem się przyznać, mówię, tam na, początku, na niektórych tych tabliczkach napisałem, że to jest akcja jeży. Akcja, że to jeże same się bronią, coś takiego.
Jeże same. Ile w takim razie już przez te kilka tygodni powstało tych tabliczek? No bo umówmy się, no niby jest to prosta tabliczka z, z rysunkiem, ale jednak trochę pracy w to trzeba włożyć. Ile już takich tabliczek powstało?
Dokładnie trzydzieści sześć sztuk, dwadzieścia dwa już spełniają swoją rolę, czyli wbite i ostrzegają.
Czy tylko w Mysłowicach, czy tu już też w, o Katowicach pan wspominał?
Wspominałem o Katowicach, to jest osiedle Witosa, tam, zaczą, tam zacząłem tą akcję od tamtej strony, dopiero przeniosłem się do Mysłowic. Tam no, ze względu właśnie mojej pracy, tam widziałem pełno tych, tych no, śmiertelnych wypadków, więc tam zacząłem, tam zacząłem i potem przenieśliśmy się spoko- tutaj na Mysłowice.
No właśnie, bo tak naprawdę od początku tej akcji e, najpierw pojawiło się Mysłowice, Katowice, ale teraz mam wrażenie, że cała Polska maluje e, zwierzaki. E, W jakich innych miastach e, jeszcze doszło do pana, e, że ta akcja zainspirowała e, do działania?
No, słyszałem o e, Lublinie, o Bobrowniku, to też jest na Śląsku. E, w Kłodzku byliśmy z tą akcją sami, w Polanicy Zdrój byliśmy sami. Tam, tam na internecie też wyczytałem, że w Bydgoszczy są zainteresowani. Do Jasła muszę posłać tam jakieś tabliczki, czy, czy sam muszę tam pojechać. Po prostu jestem, jestem zaskoczony pozytywnie.
No właśnie, a czy pan spodziewał się w ogóle takiego rozgłosu tej akcji w całej Polsce?
Nie spodziewałem się, tak jak już kiedyś tam mówiłem, że myślałem, że to będzie tylko na Śląsku, że uda mi się to tu, tutaj tylko, w Mysłowicach, ewentualnie te Katowice, tam Tysiąclecie. Jeszcze mam taką, dzisiaj może taka akcja będzie na Tysiącleciu. Więc myślałem, że to tylko tutaj zostanie. A że to tak się przez internet rozgłaśnia szybko, więc no jestem zadowolony.
Akcja bardzo się przyjęła w wielu miastach, ale czy spotkał się pan też z tym, że jednak komuś te tabliczki przeszkadzały i albo je usuwał, albo niszczył?
Raz tylko, ale to, to służby autostrady A cztery, bo przy Witosa, jak się wyjeżdża z Witosa na czwórkę, to tam jest wszystko zryte przez dziki. Więc tam umieściliśmy tabliczkę, to było wieczorem, w nocy dokładnie, a rano tamtędy jeździłem, to do jedenastej godziny jeszcze te tabliczki były, a potem chyba służby autostrady je zlikwidowały. Tam no po prostu nie mogą tam być chyba w takich miejscach, bo nie są to jednak, nie są legalne, więc
Czego sobie pan w takim razie życzy?
No, nie wiem, życzę sobie, żeby dalej tak, tak fajnie się prężnie rozwijała ta akcja, żeby się ludzie włączali do tej akcji, żeby sami, sami malowali, czy tam tworzyli takie, takie tabliczki, żeby dawali znać. Mam taką stronę teraz, Uwaga Jeże, działa na Facebooku, więc e, niech, niech robią sobie zdjęcia, niech wrzucają na tą stronę, niech się polecają i niech działają razem ze mną.
To bardzo dziękuję za spotkanie, za zaproszenie tutaj do pana, do praktycznie warsztatu, bo tutaj też się tworzą te tabliczki. Zaraz też pokażemy, jak pan może robi te tabliczki. Więc jeszcze raz bardzo dziękuję. No i uważajmy na jeże, uważajmy na dzikie zwierzęta, szczególnie wieczorami na drogach. Moim gościem był Sebastian Pisiul.